Oczywiście Zenciak wylizał dupę kolejny, lizościek na liście.
Cześć, to jest zenciak, jest to, słuchajcie, kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, jest to dość nietypowy odcinek, ponieważ będziemy dużo gadali o Maltim. Jest to odcinek czitowania, także oczywiście zostawiajcie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Jak będzie z 500 łapek w górę, to mi się zdaje, że możemy znowu <laughs> nagrać właśnie na serwerze Maltiego tutaj czitowanie, także wbijamy. I słuchajcie, subskrybujcie kanał z dzwonem. I jeżeli chcecie Swagera na moim serwerze, słuchajcie, wygrać, to możecie właśnie skomentować film swoim nickiem, wbijajcie na zethc.pl. Ja się z wami żegnam i oglądajcie końca, siema. Jeżeli mam być szczery, jest to dość śmieszna sytuacja, dlatego, ponieważ wszystko się zaczęło w sumie od tego dissa, którego nagrał, znaczy pseudo w sumie dissa, bo nie wiem, czy to można nagrać dissem, bo to w sumie to nie był taki typowy diss, jak wszyscy się spodziewają, taki jak ja na przykład nagrałem na driwehc. Green Sky generalnie taki youtuber, może znacie, może nie, pewnie większość może kojarzyć. To słuchajcie, nagrał generalnie właśnie takiego, w nawiasie, nie w nawiasie, tylko w sumie w cudzysłowiu, dissa, słuchajcie, na Maltiego, dobra. I co tam było? Generalnie, no go troszkę tam powyzywał, troszkę go tam niby przepraszał, wiadomo, sarkazm i takie sprawy. I słuchajcie, o co tam w ogóle chodziło? On tam powiedział trochę coś o króliku jego, że tam zmarł generalnie, wiadomo, troszkę to mogę zrozumieć, że się... Ja też bym w sumie mógł się trochę oburzyć, no ale no... Wiecie, jakby ja na to nie chcę się za bardzo wchodzić w ten temat, bo każdy inaczej zareagował, jeżeli chodzi właśnie o te zwierzę i tak dalej. Może po prostu był jakiś dla niego ważny, no okej, no wiadomo, zwierzaki są ważne. Chodzi generalnie mi o to, nie chcę po prostu w ogóle to jakby się zagłębiać, o co tam chodziło. Było, że jest w celach humorystycznych, okej, no ja też inaczej to odbieram, ponieważ to jednak nie moje zwierzę. Ale chodzi mi generalnie o to, że no wiecie, ja sobie jak normalny po prostu normalna osoba wbiłem sobie na takiego, na taki kanał właśnie Green Sky, patrzę, że jest tam jakiś diss, jakaś piosenka o Maltim czy coś takiego, no to kurde, no to sobie wszedłem. Wiadomo, że ja jestem jakimś kurde super <laughs> raperem, który już ma na swoim koncie diss na driwehc, to musiałem sobie obejrzeć i skomentować. I skomentowałem ten film. Napisałem sobie tak, o, dla beczki, chcę na feat, wiadomo, znacie mnie, wiecie, że ja też dużo rzeczy robię, takich bardziej, no humorystycznych też trochę i ja generalnie nie mam nigdy na celu jakby kogoś, że tak powiem, nie wiem, no zniszczyć, czy kurde, nie wiem, wyzywać, ja generalnie nie jestem aż taki konfliktowy, tylko no po prostu sobie napisałem o, wiadomo, ja no Maltiego tak szczerze nigdy nic nie miałem, każdy go w sumie wyzywa, no bo większość youtuberów, których znam, to właśnie go wyzywa, no ale kurde, wiecie, to, że ja nagrywałem czitowanie na jego serwerze, to jest po pierwsze, według mnie, free reklama, Za darmo reklama, a on mi jeszcze w ogóle pisał pod takim filmem jednym właśnie z cheatowania, że kurde, że próbuje się na nim wybić i tak dalej, no okej, no spoko, jak tak sądzisz, no to git. Ale generalnie, jeżeli chodzi właśnie o osobę Maltiego, to jakoś zbytnio, wiecie, ja nic za niego nie miałem, byłem taki bardziej neutralny, wiadomo, wiedziałem, że dużo osób wyzywa, no ale no nic z tym, no co ja tam mogę, nie? I generalnie akcja wygląda tak, że nawet pamiętam, że kiedyś on nawet próbował swój serwer zrobić, taki chyba dla widzów bardziej, czy nie wiem, i generalnie <laughs> nie umiał wyłączyć whitelisty na tym serwerze, więc wiecie, ja jestem programista i tak dalej, <laughs> taki pseudo trochę, ale troszkę ogarniam, jednak mam te dwa serwery i mam troszkę tam doświadczenia, jeżeli chodzi o to, no to kurde, powiedziałem mu, że trzeba wyłączyć na początku skrypty, bo ma tutaj skrypty na whitelistę i po prostu nie tam wyłącza jakby, a była włączona ta jakby defaultowa. Także no po prostu troszkę też, wiecie, no czasami sobie wszedłem na takiego streama, zobaczyłem, co ten Malti tam robi, wiadomo, zobaczyłem, no ja generalnie siedzę w tym community, więc chcę wiedzieć, co się generalnie dzieje na tym YouTubie, więc sobie tak generalnie jestem u każdego YouTubera praktycznie na jakichś live'ach i tak dalej, chociaż nawet nie piszę, to i tak jestem często właśnie. No i wiecie, no ja tak jakoś tam mu pomogłem w sumie. Nie wiem, czy tam kurde pomogło mu to, raczej chyba tak. No i generalnie akcja wyglądała tak. Właśnie jest ten filmik Green Sky'a, ten właśnie diss. Ja tam napisałem te chcę na feat, a Malti skomentował generalnie na swoim live'ie i słuchajcie, wszedł w komentarze i widzi mnie. Widzi mnie, słuchajcie, którego ja... Widzi mój komentarz, który ma oczywiście najwięcej lajków, w sumie trochę śmiesznie. Widzi mój komentarz i tak patrzy i mówi, o, że coś tam, no zaczął mnie generalnie wyzywać, nie, że liczę mu dupę czy coś takiego, gdzie z Green Sky'em w sumie to nie mamy jakiego, no on nawet, gadałem z nim nieraz na TeamSpeaku i tak dalej, to po co miał mu lizać dupę, skoro my się w sumie praktycznie znamy i tak dalej, zresztą no kurde, nie wiem, nie widzę sensu w ogóle, żebym miał lizać mu dupę, więc to jest troszkę śmiesznie. Dobra, weźmy sobie włączmy nuk, albo kurde, nie, bo może dostanę bana. Właśnie dużo się trochę rozgadałem teraz tutaj. No i generalnie Malti, teraz wam włączę urywek, jak Malti tutaj mnie troszkę źle potraktował.
Oczywiście Zenciak wylizał dupę kolejny, Lizościek na liście.
Nie wiem dlaczego, słuchajcie, on tak mnie w sumie potraktował, no ale nie będę w to wnikał. Że tak powiem, to jest jego sprawa, ja się w to nie mieszam, ale smutno, smutno troszkę, <laughs> że w sumie kiedyś ci chciałem nawet pomóc, trochę ci pomogłem z tym na tym serwerze, a ty troszkę przesadziłeś, mi się zdaje, no bo kurde, wiesz, to, że nagrywam czitowanie na twoim serwerze, to jest dla ciebie, powiedzmy sobie szczerze, darmowa reklama. A to, że tam czasami coś powiem, no to wiadomo, że ja tego nie mówię poważnie. Generalnie personalnie nigdy nie miałem nic do twojej osoby, ale no widzę, że tutaj troszkę inaczej to wygląda i ty jednak masz coś do mnie, więc skoro jak masz coś do mnie, to możemy albo to wyjaśnić jakoś, No nie wiem, no generalnie możemy to jakoś wyjaśnić w TeamSpeaku, ja tam jestem otwarty na takie rzeczy. Jak na razie, to chociaż, jak to się mówi, wybiję się na tobie, bo skoro, wiesz, już napisałeś mi w komentarzu, że jednak się wybijam na tobie, to czemu mam z tego nie korzystać, chociaż jak mnie wyzywałeś, to już mam jakiś powód do tego, <laughs> więc spoko, no. Dobra, moi drodzy, ja tutaj się trochę rozgadałem, odcinek będzie mi się zdaje troszkę długi. A ja, słuchajcie, nie mam nic, także słuchajcie, widzimy się, jak jakieś itemy zdobędę. Okej, tutaj jeszcze podziękuję sobie Kruczkowi, bo napisałem mu, że będzie na odcinku, jeżeli mi da jakieś itemy, także dziękuję, Kruczek. Sojusz tutaj dla ciebie, mordeczko, buziaki. <laughs> Ej, no kurde, bez kitu, ej, dobra, dam wam urywek właśnie jak dostałem bana, bo przez przypadek się, jakby nie wiem jak to się stało, ale chyba się zbugowałem, bo wątpię, że to było przez Speedmina, zbugowałem się i słuchajcie, dostałem bana. Także słuchajcie, no szybko jeszcze wejdę na multikonto i zobaczymy. <laughs> Dobra, moi drodzy, teraz to odwaliłem, to jest masakra. Żeby nie było, że cheatuję za darmo i że dostałem bana i kurde, nie chciało mi się już zbierać serio znowu tych itemów. To w takim razie kupiłem unbana, <laughs> słuchajcie, to jest hit, kupiłem unbana właśnie na tym ultradropie. Polecam wszystkim zostawić za to łapkę w górę, bo takich rzeczy się jeszcze nie robi, chyba nikt tego nie zrobił z cheaterów. Takich prawdziwych jak ja, <laughs> z youtuberów. Także słuchajcie, śmiesznie. Ja lecę, słuchajcie, teraz na War PvP, żebyście chociaż mieli jakąkolwiek klepę. Szkoda, że nie mam, kurde, nawet tego. Okej, moi drodzy, postanowiłem, że jeszcze sobie szybko zęczę tutaj mieczek na knockbacka. Dobra, generalnie mi się zdaje, że możemy się tutaj poklepać chwilę nóg. Antyknoka mamy, moi drodzy. Także słuchajcie, nie będziemy się tutaj bawić z jakimiś ludźmi. O kurde, dobra, spadłem. <laughs> Dobra, chodźcie, szybko się pobijemy, kurde, szybka klepa i słuchajcie, będę kończył odcinek. I moi drodzy, jeszcze właśnie zapraszam was wszystkich na zethc.pl, w IP prawym górnym rogu macie IP serwera. Subskrybujcie oczywiście kanał z dzwonem, lajkujcie, jeżeli chcecie więcej filmów takiego typu, komentujcie oczywiście. I kurde mordeczko, ej stary, weź tam wpadnij, czemu on tam nie Dobra, jest ciężko, jest ciężko, Dobra, nie, jak poliżę, to jestem nobem największym i najgorszym cheaterem. Dobra, nie jestem. Dobra, <laughs> na następnym cheatowaniu z tego serwera kupię, słuchajcie, nie wiem, najlepszą rangę tutaj. <laughs> Bez kitu. To by było dobre, kupiłbym najlepszą rangę na serwerze, żeby dostać bana, tak. Zrobimy to, jeżeli chcecie, to zrobimy to. Dobra, halo, halo, stary, ej, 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 dawaj, doleć tam, wejdź. Dobra, wleciał, wleciał, uwaga, chociaż jeden kill, no kurde. Chociaż jeden kill jakbym miał. To by było fajnie, dobra, mi się nie chce już bić z tymi ziomkami. Stary, ja mam tutaj tylko knoka w sumie, dobra, ja sobie, dobra, ja może stanę tutaj, tak o. Tak o sobie stanę, elo. <laughs> Ej, o nie, też ma cheaty, ale ziomek, albo ma bana. Kurde, dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest, zleciał. Jeszcze jeden, szybko. Jeszcze szybko jeden. Dobra, ten też ma cheaty, kurde. Dobra, walimy ich na łeb. Dobra, chyba kogoś tam przez przypadek zabiłem, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny, ale chyba przez przypadek kogoś zabiłem, także gryzy dla mnie. Już bania mi pada, set mi pada. Także słuchajcie, moi drodzy, ja już nie będę przedłużał. <laughs> Dobra, kill, kill, mamy killa. Ja już nie będę przedłużał, nie dam się zabić. Zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie kanał. O kurde, dobra, włączymy flya. <laughs> O, dobra. Ja się z wami żegnam, to było na tyle i eluwa.